Cześć, dzisiaj pokażę Wam moje mebelki dla Littlest Pet Shop. Więc zacznijmy. Pierwszym mebelkiem, który Wam pokażę, jest to samochód zrobiony z kartonu i obklejony białym papierem. Koła są z korków. Dobrze, kolejnym mebelkiem jest łóżko. Tutaj mamy łóżko, jest drabina, a tutaj biurko. Całość jest zrobiona z kartonu, obklejona białym papierem. Kolejna rzecz to szafa. Szafa jest, jak widzicie, także z kartonu, obklejona szarym papierem. Tutaj jest taki zamek z koralika. W środku jest wieszak, a tutaj mamy taki specjalny karton zrobiłam, żeby tam jak rzeczy jakieś powkładam, to nie padały. Dobrze, dalej. Dobrze, przejdźmy dalej. Teraz stół, kolejnym mebelkiem jest stół. Jest on również z kartonu, podtrzymuje się na dwóch korkach. Jest obklejony papierem od opakowań, prezentów i tutaj na bokach jest obklejony wstążeczką. Tutaj mi trochę nie starczyło, ale... Dobrze, dalej. Kolejną rzeczą jest kanapa. Kanapa wyszła mi moim zdaniem bardzo ładnie. Jest z tektury tym razem. I jest obklejona filcem niebieskim. Kolejne rzeczy to żelazko. Żelazko i deska do prasowania. Są zrobione nóżki. I tutaj są zrobione oczywiście z rurki i obklejone białym papierem. Całość jest zrobione, obydwie rzeczy są zrobione z kartonu, obklejone filcem. Dalej mamy poduszkę. Poduszka jest, no, wiecie na pewno, jak się robi poduszki, to z Pet Shop, tak wystarczy wziąć materiał, popychać na przykład watą i zaszyć. No to ja tak właśnie zrobiłam z tego materiału. Tak, więc dalej są to, już poczekajcie chwileczkę. Dalej mamy ubrania własnoręcznie robione. Więc tak, na pierwszy ogień idą korale. Tutaj są, jeszcze zrobiłam korale, zaraz wam pokażę. Jeszcze jedno. Pierwsze są, zrobione są z gumki takiej. I na niej wplatane są koraliki. Najłatwiej jest zrobić właśnie z takich gumek, ponieważ no to się tak Jak widzicie, rozciąga i łatwo jest założyć na szyję każdego pet shopa. No i tutaj Wam pokażę jeszcze jedno korale. Momencik. Tutaj jeszcze najpierw pokażę Wam, to jest tylko kartka taka. Przyczepiam to do głowy pet shopa, tutaj pokażę. Tak, bo jest obklejona dwustronną taśmą klejącą i trochę za duży kawałek wzięłam, dlatego to jest takie spłaszczone trochę, ale to nic. I miałam Wam pokazać jeszcze jedno korale, już zdejmuję. O, te są zrobione z gumki, są trochę mniejsze niż te, jak widzicie, ponieważ no, są zrobione z cieńszej gumki i mają tylko na sobie trzy koraliki. Dwa niebieskie i jeden chyba fioletowy, taki ciemny różowy, coś takiego. Kolejnym ubrankiem jest taki zielony boa. Zrobiony z takiego drucika. No, z takiego drucika. Tak na pewno w pasmanterii, jak jesteście, no to na pewno widzicie takie. No i tak po prostu pozaginałam te rogi. I na Pet Shopie wygląda to dokładnie tak. O, bardzo. No i ostatnia rzecz z ubrań jest to sukienka zrobiona z wacika. To jest przyklejona wstążeczka, a tutaj mamy przyklejone to jest stroną taśmą klejącą. Dobrze, no i kolejne rzeczy już tam wszystkie pokażę. Jest to tak. Książka. Na pewno widzieliście, jeśli oglądaliście Do It Yourself, to na pewno wiecie, jak to zrobiłam. No i naklejone tutaj jest sówka. Klikam. Dalej mamy tutaj pamiętnik zrobiony w ten sam sposób, tylko że tutaj mam białe kartki. No i dwie ostatnie rzeczy, czyli laptop i komórka zrobione z kartonu. No i są tutaj narysowane jakieś tam rzeczy, tak krajobrazy, klawiatura, a na telefonie nic nie ma. Tak, mam nadzieję, że całość Wam się podobała. Proszę chociaż o kilka subów Was, bo naprawdę nagrywałam już, chyba to jest mój 13 filmik i naprawdę bardzo mi zależy na tych subskrypcjach. Proszę, subskrybujcie to, bo no chociaż żebym zdobyła te 100 subskrypcji, więcej naprawdę mi nie jest potrzebne. Chociaż, no i jeśli Wam się będą podobały, no to oczywiście nie zabraniam Wam subskrybować, tak? Ale jednak bardzo bym Was prosiła o tę subskrypcję. No to tak jak mówiłam, z tego filmiku to by było już na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia!